Miejsce. Szybko na tercję obronną Polonii przenosi się, będą chcieli Janowianie w tym okresie z pewnością wyrównać. Już niespełna minuta, teraz blisko bytomianie przejęcia tego krążka, szansa, ale był wcześniej gwizdek sędziego. czterdzieści pięć sekund jeszcze gry w przewadze dla Naprzodu Bytomianie, ale tylko na chwilę. Uderzenie, ale niecelne. Kto szybszy przy krążku? Nie udało się gościom zatrzymać krążka dla siebie. sześć minut do końca pierwszej tercji. dwa do jednego Polonia prowadzi z Naprzodem Janów. Taki wynik sprawiłby, że to Polonia będzie grać w finale, ale jeszcze do końca tego spotkania bardzo, bardzo długo. Jeszcze tutaj z pewnością wiele się wydarzy. Jeszcze tutaj nie można niczego przesądzać. Już w pełnym składzie niebiesko-czerwoni z Bytomia nie wykorzystali tych dwóch minut Janowianie. Jeszcze teraz próbowali bytomianie wywalczyć ten krążek, ale nie udało się. Może teraz, ale też tylko na chwilę. Zabrakło tamtego podania, zabrakło oddania strzału. Elżbieciak, pamiętają go kibice z tego meczu sprzed tygodnia. On bardzo tu się dał we znaki i kibicom, i hokeistom, przede wszystkim Polonii. Przesądził w dużej mierze o tym, że mamy dzisiaj trzeci mecz w tej parze. Chciałby z pewnością powtórzyć ten swój wyczyn sprzed tygodnia.
Teraz indywidualnie tam podążył Michał Gryc. cztery minuty czterdzieści jeden sekund do końca pierwszej tercji. Tak jak mówiłem, dwa spotkania tutaj dzisiaj zaserwowali kibicom Polonii organizatorzy, kibicom hokeja na lodzie, bo po tym pierwszym spotkaniu, które już jest bardzo emocjonujące, które już dostarcza kibicom wielu emocji, nastąpi jeszcze drugie, a w drugim będą się już ważyły nie tyle losy awansu, co tytułu mistrzowskiego. Polonia ma szansę na tytuł mistrzowski, na złote medale, a konkretnie hokeistki Polonii Bytom. Bytomianki muszą odrabiać, ale o tym jeszcze będzie okazja porozmawiać, wspomnieć chociażby przy okazji drugiej transmisji, bo ten mecz także na naszej antenie. No i Polonia, będąc pod ścianą, będzie musiała odrabiać, no ale Polonia, hokeistki Polonii już nie takie rzeczy wyczyniały, a teraz nie rzadkiego wyczynu dokonał hokeista Polonii, będąc w doskonałej sytuacji. Jeszcze jedna próba. Trzecia piątka na przodu z Kisielem, Podsiadlikiem, Jusznikowem, Rakopczynem i Kostromitywem. A więc obcokrajowcami w składzie. W składzie Polonii Kantor, Gawlina, Banaszczak, Kukulski, Kłaczyński. A więc i doświadczenie, no i młodość. No więc zestawienie hokeistów, którzy naprawdę wiele potrafią. Kantor zdecyduje się na strzał. Jeszcze poloniści jeszcze szukali tam dobrego podania. Wściekły teraz tam Łukasz Blot, bramkarz na przodu, jeszcze coś dyskutował, jeszcze nie zgadzał się z decyzją sędziów.
Cały czas w tercji na przodu wszystko się rozgrywa, bo na ławce kar Andrzej Prokopczyn, zawodnik na przodu, a więc kolejna okazja na to, by tutaj powiększyć ten dorobek bramkowy mają hokeiści Polonii. Minuta czterdzieści osiem, tyle jeszcze będą grać w przewadze gospodarze. Teraz śmiało można powiedzieć, że Polonia z przewagą dwóch hokeistów, no bo przewaga jednego hokeisty na lodowisku przez półtorej minuty jeszcze ponad. No a drugi hokeista dodatkowy, no to ten na trybunach. E, ogromny, gorący doping e, kibiców z Bytomia. Wypełniona prawie po, po brzegi tutaj e, popularna stodoła, e, lodowisko w Bytomiu. Pamiętam mecze, na których bywało w sezonie zasadniczym tutaj bardzo, naprawdę bardzo mało kibiców. No, niektóre mecze w pierwszej lidze bywają naprawdę mało atrakcyjne, w których z góry znany jest zwycięzca, ale te w fazie play-off naprawdę bywają bardzo zacięte, dostarczają mnóstwa emocji, jak chociażby ten dzisiejszy mecz. Teraz bramka poruszona. Jeszcze tam ogromne emocje, ogromne nerwy. I to z pewnością wszystko również bardzo się podoba kibicom. No ale kibice Polonii przede wszystkim chcą dzisiaj zwycięstwa. Dwie minuty trzydzieści dwie sekundy. Tyle pozostało do końca pierwszej tercji. Polonia dwa, naprzód jeden.
Tercji neutralnej.
Teraz wznowienie w tercji neutralnej.
Proszona jest obsługa techniczna o naprawienie bramki drużyny gości.
Ale nim to nastąpi, będzie potrzebne jeszcze naprawienie bramki, bo tak jak ja mówiłem, została ona poruszona, a więc będzie chwilka przerwy. A tym razem w roli obsługi technicznej, którą awizował speaker sędzia.
Wszystko, wszystko gra. Można kontynuować zawody. Szybko zostało naprawione. Uniwersalni sędziowie w Bytomiu, można by powiedzieć. I dwie minuty trzydzieści dwie sekundy do końca pierwszej tercji. Kto lepiej wykorzysta ten czas, który pozostał? No, teoretycznie powinni bytomianie, bo naprzód znowu w osłabieniu. Dużo tych osłabień gości w tej pierwszej tercji. Bytomianie teraz wybicie na uwolnienie Janowian. Teraz takie niezbyt do, dokładne podanie, próba podania Andrzeja Banaszczaka do któregoś ze swoich partnerów z przodu, no niedokładne. Nie wyszło to z pewnością doświadczonemu graczowi Polonii. Jeszcze jedna próba teraz z Wróblem.
Drużyna gości gra w pełnym zestawieniu.
No i już w pełnym zestawieniu goście na lodowisku podsiedli teraz w miejsce Mejki. To jeżeli chodzi o skład oczywiście Naprzodu Janów. No, a szansę miał grający z numerem dziewiętnastym Paweł Bajon. Wznowienie w tercji Naprzodu. Szansa za, dla Bytomian. Oni wywalczyli krążek. Minuta do końca pierwszej tercji. Szansa! Jednak umknął gdzieś ten krążek Mateuszowi Stróżykowi. No, wydawało się w pierwszym momencie, że to będzie idealna okazja na podwyższenie wyniku na niespełna minutę przed końcem tej pierwszej odsłony, ale Ale hokeiście Polonii nie udało się wpakować krążka do bramki Naprzodu.
Pozostała
I znowu e, naprzód w osłabieniu. Czterech hokeistów, czterech hokeistów Naprzodu na,
Mateusz otrzymał karę miesiąca za haczanie.
na lodowisku. A na ławce kar Mateusz Podsiedlik karę otrzymał za zahaczanie, no i on już oczywiście nie zagra do końca pierwszej tercji, no i jeszcze e, przez kilkadziesiąt sekund na początku drugiej Janowianie będą musieli sobie radzić bez jednego gracza, bo minuta dwadzieścia pięć kary pozostało Janowianom, a do końca tej odsłony dwadzieścia cztery sekundy. A więc bardzo dużo czasu w tej pierwszej odsłonie. Bez jednego gracza musieli sobie radzić goście. Bytomianie teraz we własnej strefie. Szansa na trzecią bramkę w samej końcówce, udało się. To był cios nokautujący na pięć sekund przed końcem pierwszej tercji. Idealna kontra zakończona strzałem Wróbla, grającego z numerem dwudziestym Marek Wróbel na trzy do jednego. Marek Wróbel zdobył bramkę numer dwa dla Polonii, zdobyła także bramkę numer trzy. pięć sekund, dosłownie pięć sekund pozostało do końca pierwszej tercji tego meczu. No i naprzód traci dwie bramki do drużyny Polonii Bytom. Mówiłem, że naprzód rozpocznie tą e, drugą tercję od bez jednego zawodnika, no ale strata bramki spowodowała, że e, Janowianie rozpoczną w pełnym zestawieniu tą drugą tercję, tyle, że przegrywają, że stracili bramkę i przegrywają już trzy do jednego. Po krótkiej przerwie zapraszamy na e, kolejną tercję tego spotkania.
dwudziesty ósmy Mateusz Krużyk,
trzy do jednego po pierwszej tercji Polonia Bytom prowadzi z Naprzodem Janów w decydującym meczu o awansie do finałów play-off pierwszej ligi, a więc Bytomianie na razie są bliżsi, by spełnić marzenia kibiców, ale Janów ma jeszcze czterdzieści minut co najmniej, być może jeszcze dogrywka, rzuty karne, tutaj się jeszcze wszystko może zdarzyć. Prostuję informację, że spełnić marzenia kibiców Polonii, bo marzenia kibiców Polonii, o czym śpiewali oni tutaj w pierwszej tercji, są takie, by awansować do tej e, elity, a do awansu jeszcze są potrzebne zwycięstwa nad M M K S-em Nowy Targ, a tutaj jeszcze, a więc jeszcze daleka droga do tej elity. No ale pierwszy krok może dzisiaj zostać spełniony. Na początek składy obu drużyn. Polonia w strojach jasnych w następującym zestawieniu. Szybko tylko nazwiska: bramkarze Szydłowski i Kraus. Dalej zawodnicy Paweł Urban, Patryk Wrana, Dariusz Puzio, Filip Stoklasa, Jakub Radwan, Andrzej Banaszczak, Krzysztof Kantor, Bartłomiej Gawlina, Daniel Kukulski, Sebastian Kłaczyński, Sebastian Owczarek, Bartłomiej Stępień, Mateusz Stróżyk, Marek Wróbel, Jakub Stasiewicz, Michał Kogut, Marcin Mazur, Artur Wieczorek, Paweł Bajon i Daniel Minge, Andrzej Secemski oczywiście trenerem, Sebastian Steiner drugim trenerem, Jacek Frycz kierownikiem drużyny goście z Janowa. Natomiast w następującym zestawieniu Łukasz Blot i Michał Elżbieciak bramkarze. Zawodnicy w następujących piątkach: Łukasz Mejka, Marek Kosakowski, Łukasz Elżbieciak, Marek Pol, Marek Sowiński, Piotrek, Piotr Cinalski, Igor Sarna, Michał Gryc, Rafał Bibrzycki, Łukasz Sękowski, Paweł Kostromitin, Andrzej Prakopczyn, Gleb Lucznikow, Mateusz Podsiadlik i Łukasz Kisiel oraz Tomasz Rasikoń, Dawid Bajer, Paweł Banachewicz, Jakub Piper, Krzysztof Kulawik trenerem, Janusz Imiołczyk jego asystentem. trzy do jednego, tak jak powiedziałem, po pierwszej tercji dwubramkowa przewaga gospodarzy, ale tutaj jeszcze wszystko się oczywiście może wydarzyć, wszystko się może zmienić. Wydawało się, że ta pierwsza tercja zakończy się e, wynikiem dwa jeden, ale na pięć sekund przed końcem e, tej pierwszej odsłony Polonia zdobyła bramkę na trzy do jednego, grając w przewadze jednego zawodnika. Zresztą Bytomianie zdobywali te bramki w pierwszej tercji właśnie grając w przewagach. Często goście przebywali na ławce kar w tej pierwszej odsłonie. Polonia umiejętnie to wykorzystywała, zdobywając trzy bramki. Jedna bramka gości z Janowa, Łukasza Kisiela, na jeden do jednego. To jedyny taki pozytywny akcent dla Naprzodu w tej pierwszej tercji. No ale to jeszcze nie koniec spotkania. Tym się mogą pocieszać kibice z Janowa, że jeszcze wszystko tutaj jest sprawą otwartą, że wynik jeszcze tutaj może ulec zmianie, że oni mogą tutaj wrócić do gry.
Co prawda środowe spotkanie przegrali, ale tydzień temu właśnie tutaj na lodowisku w Bytomiu a, okazali się górą, wygrali w rzutach karnych. No i z pewnością dzisiaj będą chcieli to powtórzyć, że to lodowisko im leży. No a Polonia w jakiś sposób również naprzodowi, możemy powiedzieć, leży, bo w sezonie zasadniczym obie ekipy mierzyły się ze sobą cztery razy i Polonia, i Polonia potrafiła wygrać tylko jeden mecz właśnie tutaj w Bytomiu u siebie po rzutach karnych cztery do trzech. E, jeszcze oczywiście w ubiegłym roku w pozostałych spotkaniach górą byli Katowiczanie, no i gdzieś tam na tą statystykę, e, na powtórkę tej statystyki liczą z pewnością również dzisiaj w pierwszym spotkaniu w sezonie zasadniczym e, naprzód wygrał cztery do jednego w Bytomiu, później w drugim meczu Polonia w rzutach karnych, tak jak powiedziałem, wygrała cztery do trzech, a później w Janowie naprzód wygrywał już dwa, dwukrotnie sześć do trzech, no i w rzutach karnych ponownie sześć do pięciu, a więc te statystyki lepsze, lepsze dla Katowicza. No i jakby ten pierwszy mecz w tej fazie play-off to potwierdził, że drużyna naprzodu nie leży Polonii Bytom, no bo tutaj również w Bytomiu naprzód był górą, ale już w środę, co już mówiłem wcześniej, Polonia przełamała te statystyki. Mamy dzisiaj nadzieję, że będzie, dzisiejszy mecz będzie potwierdzeniem tego, że Bytomianie kończą z tą złą serią, jeżeli chodzi o statystyki z naprzodem Janów. Teraz Polonia w osłabieniu. Zobaczymy, jak naprzód będzie grał z przewagą jednego zawodnika. A teraz ciekawie na lodowisku, ale ciekawie także na trybunach. Mówiłem, że kibice są tutaj od początku meczu e, bardzo dużym wsparciem dla swoich e, hokeistów. No i również e, podobnie jest i teraz. E, wspierają drużyną bardzo, wspierają drużynę bardzo głośnym dopingiem. No i wspierają również oprawami efektownymi, czego może Państwo nie widzą, A postaramy się to właśnie teraz pokazać. Efektowne oprawy, które może nie są, e, nie są e, przykazane, raczej by można stwierdzić, że są zakazane, no, zwłaszcza na halach, na obiektach zamkniętych, ale z pewnością e, są bardzo efektowne, no i jeżeli gdzieś, e, gdzieś w tym wszystkim jest zachowany zdrowy rozsądek, to może się to wszystkim chyba bardzo podobać. Także przy takich kibicach Polonia z pewnością będzie chciała wygrywać, będzie chciała tym bardziej zwyciężać i dla takich kibiców e, z jeszcze większym e, animuszem atakować bramkę na przodu.